Witam bardzo skutecznie, Jakub z tej strony. Zapraszam Was wszystkich na kolejny odcinek z serii Nierówności. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się zadaniu z 2015 roku z poziomu rozszerzonego. Jak widać, w przeciwieństwie do tych poprzednich nierówności, z którymi mieliśmy możliwość się zmierzyć, tutaj mamy do czynienia tylko z jedną zmienną, także podejście będzie minimalnie inne. Postaram się unikać takich metod jak analiza matematyczna, czyli pochodnych, i po prostu skupimy się na najbardziej podstawowych technikach przy użyciu prostej algebry, tak żeby każdy mógł to zrozumieć. Natomiast w przyszłych seriach pokażę też bardziej zaawansowane techniki, jak można tego typu zadania rozwiązywać, tak żebyście mieli więcej asów w rękawie na maturze. No dobra, no to spróbujmy się zmierzyć z tym zadaniem. Zauważcie, w pierwszej kolejności powinniśmy zwrócić uwagę na to, że x należy do zbioru liczb rzeczywistych, czyli spodziewamy się tutaj zwinięć raczej w kwadraty bez pierwiastków. No i przyjrzyjmy się, co my tutaj mamy. Zauważcie, ten x do czwartej, no fajnie by się może sparował z minus 2x kwadrat, tak, już wymuszamy trochę wzór skróconego mnożenia na a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat. No i ja bym tutaj sobie ukradł z tej trójki, zapisałbym sobie tę trójkę jako 1 plus 1 plus 1, no bo czemu nie? No to popatrzmy, byśmy mieli wtedy tutaj plus 1, no ale zauważcie, troszeczkę skłamałem, no bo tu było minus x kwadrat, a tu nagle jest minus 2x kwadrat. No to żeby to była prawda, musimy tutaj dodać x kwadrat, no bo zwróćcie uwagę, x kwadrat odjąć 2x kwadrat to razem minus x kwadrat, czyli wszystko się zgadza. No i będziemy tutaj mieli minus 2x, no i ukradłem z trójki jedynkę, no to jeszcze została dwójka, ale zapiszmy to jako 1 dodać 1. Zauważcie, że 1 plus 1 plus 1 daje nam łącznie 3, także wszystko się zgadza. No i to jest większe od zera. No i teraz popatrzcie, to przecież możemy zwinąć, jak i to możemy zwinąć we wzory skróconego mnożenia. Pierwsze wyrażenie możemy zapisać równoważnie jako x do kwadratu minus 1 kwadrat, no a drugie wyrażenie możemy zapisać jako x minus 1 kwadrat, dodać 1, no bo jeszcze ta jedynka tutaj samotna większa od zera. Oczywiście, jeżeli nie widzicie tego zwinięcia, to polecam sobie to wymnożyć, czyli po wymnożeniu to by było x do czwartej minus 2x, 2ab, czyli 2x kwadrat, no i dodać 1, no nie? Czyli to, co mieliśmy tak naprawdę mieć. Ewentualnie, jak tego nie widzicie jeszcze bardziej, no to polecam skorzystać z definicji potęgi, czyli potęga druga mówi nam, że musimy te dwa nawiasy wymnożyć przez siebie, te nawiasy dwukrotnie po prostu. No i zauważcie, tutaj już właściwie mamy koniec dowodu, no bo to jest wyrażeniem nieujemnym, czyli większym lub równym 0, to jest większe lub równe 0, a to jest większe od 0, zatem suma wyrażeń nieujemnych musi być ostro większa od 0. Także suma wyrażeń nieujemnych i jednego dodatniego musi być ostro większa od 0, co właściwie kończy dowód.
No i tak wygląda mniej więcej pierwsze grupowanie. Drugie grupowanie, które zaprezentuję, będzie nieco bardziej złożone, dlatego że tutaj już tych trochę zwinięć, wyjęć przed nawias będzie więcej. Natomiast chcę pokazać, że jakbyście obrali trochę inną drogę, no to nie oznacza, że nie dojdziecie do rozwiązania. No i w tym drugim sposobie spróbuję sparować te dwa elementy, a tutaj coś zmodyfikować. No to spróbujmy. Wyciągnijmy z tych dwóch elementów x kwadrat. No i w nawiasie dostaniemy x kwadrat minus 1, no bo jeżeli to wymnożymy to razy to, no to dostaniemy te dwa wyrazy. No i tutaj damy sobie minus, no i będziemy mieli tak, minus 2, w nawiasie dam x, zauważcie, jak to wymnożę, dostanę minus 2x, czyli się zgadza. I tutaj dostaniemy, chcę dostać minus 1. No bo zauważcie tutaj jak to rozłożę z różnicy kwadratów, to również dostanę x minus 1, a tu jest x minus 1, więc tak troszeczkę życzeniowo podchodzę. No ale popatrzmy, minus 2x razy to daje mi minus 2x, ale minus 2x razy minus 1 da mi plus 2, no ale było plus 3, więc muszę jeszcze dodać jedynkę, prawda? Więc dodajmy sobie tę jedynkę, czyli to będzie plus 1. No i to jest większe od 0. Zobaczmy, czy się zgadza. Minus 2x plus 2 plus 1 jest faktycznie wszystko tak, jak powinno być. No i teraz zwróćcie uwagę, tutaj możemy to wyrażenie, to rozbić z różnicy kwadratów na a kwadrat minus b kwadrat. No bo zobaczcie, jedynce możemy dopisać kwadrat, co nam daje a minus b razy a plus b. No to spróbujmy, czy będziemy mieli x minus 1 razy x plus 1. No i tutaj będzie minus 2x minus 1, dodać 1, większe od 0. No i teraz popatrzcie, tutaj mamy czynnik x minus 1 i tutaj mamy czynnik x minus 1, więc możemy ten czynnik x minus 1 wyjąć z tych dwóch elementów, otrzymując x minus 1 razy, no i będziemy mieli w nawiasie x kwadrat, czyli to, razy jeszcze to, czyli będzie razy x plus 1, no i będzie minus 2. No i tutaj jest dodać 1 na końcu, większe od 0. Jeżeli ktoś tego nie widzi, to przypominam, możemy to wymnożyć razy to, dostaniemy z powrotem to, no i to wymnożyć razy to, dostaniemy z powrotem to, czyli wszystko się zgadza. No i popatrzcie, tutaj mamy x minus 1 wyjęte, no i w nawiasie jak to wymnożymy, to razy to, to razy to, to dostaniemy x do trzeciej, dodać x kwadrat. I teraz tak, mamy minus 2, ale ja minus 2 zapiszę jako minus 1 minus 1, to sobie zapiszmy. Minus 1 minus 1, dodać 1 większe od 0. No i dlaczego akurat zapisałem to w tej formie? No bo zauważcie, że jak sobie sparujemy x do trzeciej z minus 1 oraz x kwadrat z minus 1, to możemy to rozłożyć, no bo mamy też wzór na różnicę sześcianów, to jest a do trzeciej minus b do trzeciej. No i ten wzór wygląda następująco, to jest a minus b razy a kwadrat, dodać ab, dodać b kwadrat. Czyli zobaczcie, że To wyrażenie x do trzeciej minus 1 mogę właśnie w ten sposób rozłożyć, czyli początek sobie przepiszmy, a tutaj będziemy mieli tak, x minus 1 razy x kwadrat dodać x dodać 1. No i teraz jeszcze to rozłożymy z różnicy kwadratów, czyli x kwadrat minus 1 kwadrat, no tak tutaj trójkę tak bym dopisał, no to będzie tak, dodać x minus 1 razy x plus 1, no i tutaj mamy jeszcze na końcu dodać 1 większe od 0. No i teraz popatrzcie, to wyrażenie i to wyrażenie również są wspólne, więc możemy je znowu wyjąć przed nawias, otrzymując, no zauważcie, będziemy mieli tutaj, jak wyjmiemy x minus 1 przed nawias, to będzie x minus 1 razy x minus 1, co daje nam x minus 1 kwadrat, czyli od razu możemy to zapisać, czyli będziemy mieli x minus 1 do kwadratu. No i w nawiasie dostaniemy x kwadrat, dodać x, dodać 1, dodać x, dodać 1, no bo te elementy wyleciały. No i na końcu będzie jeszcze dodać 1 większe od 0. No i teraz już widzimy, że mamy prawie koniec zadania, bo to jest większe lub równe 0 definitywnie. Natomiast co mamy w środku? No zauważcie, że tutaj mamy x kwadrat, dodać x, dodać x daje nam łącznie 2x, no i dodać 1, czyli x kwadrat dodać 2x dodać 1 daje nam x plus 1 kwadrat. Zostanie nam ta jedynka jeszcze na końcu, czyli to zwinimy w x plus 1 kwadrat, dodać 1, no i na końcu jest jeszcze dodać 1, no i to jest większe od 0. No i zauważcie, możemy zakończyć dowód. Dlaczego? No bo to jest wyrażeniem nieujemnym, to jest wyrażeniem dodatnim, no bo zauważcie, to jest nieujemne, ale plus 1 jest dodatnie, no i to jest również dodatnie, zatem to tak naprawdę jest większe lub równe 0, to jest większe od 0, zatem ich suma musi być ostro większa od 0, co kończy dowód, także możemy postawić znak końca dowodu. No i to tyle z dzisiaj. Na następnej lekcji pokażę podobne zadanie, które jest mojego autorstwa, tak żebyście mogli wyćwiczyć ten typ grupowania. Zadanie, które przygotowałem, będzie nieco trudniejsze i w drugim sposobie zaprezentuję trochę ciekawsze grupowanie, także myślę, że Wam się spodoba. A jeśli chodzi o dzisiaj, to tyle z mojej strony, także dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku.